Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Bloons T D sześć. Krótki, informacyjny odcineczek, bo takiego wam przecież obiecałem, że nagram. Skończył się event, skończył się event, to był bardzo ciężki dla mnie event, w sensie bardzo dużo czasu poświęciłem na ten event, aż widać to nawet po paragonach, że wystrzeliło już do dziewięćdziesiątego ósmego, więc lada chwila kolejny cel na ten rok będzie zrealizowany, czyli paragon numer sto. Yy, Ale jak zwykle przypominam, że jak jeszcze ktoś się tam nie pobawił w Rogue Legends albo jakiegoś Double Casha, albo coś tam, jakiś fast track, to polecam się. Również na zewnętrznej stronie można używać tego kodu. Kod jest prosty, taki sam jak, taki sam jak konto i moje niki, prawie wszystkie, bo czasem są zakolakowe. Moi kochani, podsumowując w skrócie telegraficznym, <clears throat> ile otworzyłem w sumie skrzynek? Już wam mówię. Miałem tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt, czyli trzysta siedemdziesiąt jeden skrzynek otworzyłem. trzysta siedemdziesiąt jeden skrzynek to są wszystkie skrzynki, czyli tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden, ja sobie zapiszę do następnego eventu już. To są wszystkie skrzynki, czyli łącznie z tymi pierwszymi, które były zanim doszliśmy do diamentowych, plus diamentowe. W trakcie, kochani, tych skrzynek, które otworzyłem, dostałem równiutko, przesiedziałem wczoraj dotąd, wymęczyłem, aż wypadła pięćdziesiąta piątka. Pięćdziesiąta piątka, czyli piąty tier, czyli o coś takiego złota małpka. Małpka ze złotą ramką. Czyli dostałem równiutko pięćdziesiąt piątek, z czego dwadzieścia sześć nowych i dwadzieścia cztery duble. Więc do ostatniej chwili się tutaj ważyły losy tego, czy, czy będzie więcej nowych, czy, czy nie. Na szczęście jeszcze okazało się, że, że jeszcze w ten event przekroczyliśmy ten próg, że gdzie więcej nowych niż, niż dubli. Ale będzie już to coraz gorzej szło, zaraz wam wytłumaczę i pokażę, o co chodzi. Jest to dużo, dużo więcej niż w poprzednim evencie, ponieważ w poprzednim evencie dostałem trzynaście dubli, dziewiętnaście nowych, czyli zrobiłem trzydzieści dwie złote małpki, a w tym evencie aż pięćdziesiąt, dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu. I jest to dla mnie, no, bardzo dużo czasu na to poświęciłem. W zasadzie siedziałem na Shop Titansach na jednym monitorze, a tutaj leciałem te, te budynki. Leciałem te budynki. Dalej brakuje mi, jak widzicie, dwieście z ogonkiem <clears throat> małpek i tu są poza jednym, jak sobie odejmiecie od tysiąc pięćset trzydzieści sześć tysiąc trzysta siedemnaście, odejmijcie jeszcze jeden i tyle wyjdzie wam, że brakuje mi złotych małpek, więc jeszcze dużo, jeszcze dużo, jeszcze dwieście to uhu, uhu, roboty a roboty. Natomiast dlaczego to tak wyszło, że tyle dubli? Ponieważ ja przede wszystkim polowałem e, chcąc zrealizować swoje cele, czyli złote ramki i chociaż jedną lub dwie czarne ramki, polowałem przede wszystkim na małpki, w których jestem blisko, czyli takiego wizarda, w którym mi brakuje trzech, więc trafiały się duble, tak, więc trafiały się duble. E, Helkę robiłem zawsze jak się była, jak była, bo też brakuje mi czterech, więc też trafiały się duble. Spajki, bo też brakuje mi czterech, e, więc też trafiały się duble i alchemika. W alchemiku brakuje mi już tylko dwóch, mm, dobiłem troszeczkę w ten event, ale też przyszły jakieś, przyszły jakieś duble. Oczywiście to nie jest tak, że inne duble mi nie wchodziły, bo wchodziły, bo wchodziły. Yy, natomiast yy, na przykład ta banana farma mi weszła. <clears throat> Yy, więc wchodziły też inne duble. Natomiast no, tutaj w tych kategoriach to były główne, główne duble, które, które się wydarzyły. Kolejna rzecz, która się udała, to to, że przed eventem brakowało mi ośmiu dwójek lub jedynek, bo brakowało mi mermonki jedynki. Jak pamiętacie, odcinek otwierający skrzynki, dostaliśmy jedną dwójkę tylko. Natomiast sześć małpek wyfarmiłem w trakcie eventu, grając po prostu bonusowe mapy Impoppable na Intermediate. Pod koniec eventu, kilka dni przed końcem eventu, udało mi się zdobyć, udało mi się zdobyć złotą farmę, trochę wcześniej złotego Beast Handlera i jak widzicie, w tej chwili mi brakuje tylko i wyłącznie jednego bukaniera. Jest to Bukanier dwa jeden zero do kolekcji wszystkich złotych, złotych ramek. Dlatego ostatnie dni eventu grałem już troszeczkę gorzej, bo musiałem grać Intermediate, ale military only, a za to było tylko dwanaście pucharów, a czas ten sam, bo musiałem to military only dopchać do sześćdziesiątki, żeby dostać dwanaście, dwanaście totemów i lecieć free playa do setki po małpkę, więc teraz, no i niestety nie wypadł ten bukanier przez te kilka dni, kiedy, kiedy wolniej już farmiłem. Także no to jest teraz ten, ten, ten brakujący, to jest ten najsłabsze ogniwo brakujący, brakujący element do, do układanki. Także tak to wygląda. Jestem bardzo zadowolony, że tyle mi z Impopabli wypadło. Przede wszystkim ten Best, Beast Handler i, i Banana Farm, bo, bo dużo większe mamy szanse dostać Bukaniera dwa jeden zero niż, niż farmę, której nam brakowało, tak? Niż farmę, której nam brakowało. Robiąc po prostu military only, bo jeżeli będziemy robić military only, no to jak wejdziemy sobie, to małpek military jest, kochani, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. W każdej małpce military jest <clears throat> pierwszych tierów. Tu jest dwa, cztery, siedem, dobra. Czyli siedem, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. Każda z tych trzydziestu trzech małpek może wypaść. Razy siedem to jest dwieście dziesięć i dwadzieścia jeden, tak? E, czyli dwieście dziesięć i dwadzieścia jeden to będzie dwieście trzydzieści jeden. Czyli e, statystycznie rzecz ujmując, w ciągu zrobienia dwustu trzydziestu jeden map tych military powinienem dostać tego bukaniera. I to jest dużo lepsza szansa niż robienie impoppable po farmę, e, której trzeba by to przemnożyć jeszcze przez inne małpki, ponieważ przypominam Wam, że mm, e, małpki możemy targetować nie tylko pod kątem tiera, że każda mm, mapa inne, inne tiery, inne tiery daje, mm, ale możemy też targetować pod kątem rodzaju małpki, czyli robiąc military only do setnej, na setnej dostaniemy małpkę military, robiąc primary only na setnej dostaniemy małpkę primary, robiąc Magic Monkey only na setce dostaniemy Magic Monkey, a niestety, żeby supporty zdobyć, to trzeba klepać wszystko inne, <laughs> z którego też możecie dostać niestety coś innego, czyli robiąc Impoppable możecie dostać każdą z tych małpek, nie? Więc dla mnie dużo lepiej jest, statystycznie rzecz ujmując, robić to military only. To teraz, kochani, kończąc już temat eventu, krótkiego, szybkiego odcinka o evencie, kończąc ten temat, co teraz przede mną? W związku z tym, że w każdej jednej mapie mamy czarne ramki, to znaczy zrobione wszystkie tryby, łącznie z Chimpsem bez śmierci, bez wyjścia, bez save'a. W związku z tym, że wszystkie mapy mamy zrobione czarne ramki, to samo dotyczy się, to samo dotyczy się koopów, tak? Wszystkie koopy też mam czarne ramki. Każdy jeden, nawet na ekspercie każdy, każdy jest wyczarnoramkowany. I, I w sumie dużo łatwiej robić w koopie eksperty niż, niż solo, bo jest więcej pieniędzy i łatwiej te starty ogarnąć. Także w związku z tym, że mam wszędzie czarne ramki, tak naprawdę nie mam konieczności grania tych map w ogóle już, w ogóle. Także po pierwsze, co będę robił, to będę grał swojego Cards and Dartsa na Military Only w wolnej chwili. Tak o, jak będę miał wolną chwilę, bez super ciśnienia, ale, ale w poszukiwaniu, w poszukiwaniu ostatniego brakującego ogniwa, czyli Bukaniera dwa jeden zero. Także będę to sobie grał i zaczynam już, no bo tak jak mówię, nie będę tych map grał na pewno, bo nic tu nie ma dla mnie ciekawego do zdobycia nowego na tych mapach, więc będziemy już zbierali pomalutku, żeby później nie było paniki. Pomalutku będę zbierał sobie save'y na kolejny event. Pamiętacie przygotowanie do eventu wielkanocnego. Będę już sobie po prostu każdą jedną mapę harda Impoppable szykował save'a na setną rundę. Jak widzieliście, zadziałało w poprzedni event, to będę liczył, że zadziała i w, i w następny i będę, w związku z tym, że nie będziemy, mam nadzieję, że do następnego eventu uda nam się, uda nam się znaleźć tego bukaniera. Nie będziemy musieli czekać na to, jaka będzie rotacja, tylko będziemy mogli od razu po starcie eventów spalić wszystkie save'y bez, bez przerwy, bez niczego, jeden po drugim, aż, aż wszystkie save'y spalimy i odbierzemy sobie inne, inne małpki. No cel na ten rok jest prosty, dokończyć te złote ramki, czyli znaleźć bukaniera i zrobić z jedną lub dwie czarne ramki, żeby było fajnie. I potem, moi kochani, przestaję targetować, przestaję targetować. Więc zacznę wybierać te małpki, gdzie mam najmniej, te małpki, gdzie mam najmniej złotych, żeby minimalizować ryzyko dubla. Więc będę sobie zbierał gluganery, bo mam tylko trzy, tak, będę sobie zbierał darty, bo mam tylko trzy, bumerangów. Nie, spiszę sobie te, których mam najmniej, e, na przykład takiego tak shootera, gdzie mam tylko dwie, tu mam trzy, tu mam trzy, tu mam no już cztery, więc będziemy robić wszystko, na przykład suba nie będziemy zbierać, bo już jest zbyt duże ryzyko na dubla. Bukaniera będziemy zbierać zawsze, bo bukaniery zbieramy, wiecie dlaczego, bo statków nazbierałem tyle w ten event, że, że możemy jechać bossy ile chcemy. <laughs> I tak samo nazbierałem banana farmów tyle, że możemy jechać tych bossów ile chcemy. Także które z tych czterech uda mi się oczar-, oczernić najszybciej, czyli Helka, Helka, Spajki, zniszczmy te wykrzykniki, nie lubię tych wykrzykników. Czyli Helka jest najbliżej, Spajki, Alchemik i Mag. Jak dwa z nich uda mi się oczernić, to już będziemy jechać w randomy, po prostu w randomy, a najlepiej w takie, których mam najmniej. Oczywiście zawsze będę robił banana farmy, bo to na bossy jest po prostu frajda. I bukaniery, bo bukaniery też na bossy są fajne. Wiecie, jak oglądacie moje speedruny, to lubię sobie albo jakąś faremkę postawić, albo, albo jakiś statek, który zarabia pieniądze od razu i robi popy i ja mogę sobie farmić już normalnie, więc to są dla mnie najlepsze, najlepsze towery do, do robienia bossa, tak? Najlepsze towery do robienia bossa. Na, najlepsze w sensie mm, praktyczne również na niskim tierze, tak? No bo wiadomo, że jakbyście robili super małpkę i dostawalibyście Batmana, tak, zero zero cztery, mm, <clears throat> to przecież wiadomo, że to jest dobra małpka, tak? Bo sobie ją postawicie i, i w zasadzie pierwszy, prawie każdy pierwszy boss powinien zginąć od tego, nie? Mm, więc nie oszukujmy się, to też jest dobra małpka. Natomiast ja mówię o tym, że dostajecie niskie tiery, czyli ja sobie postawię taki statek jeden zero trzy czy zero jeden trzy czy zero zero trzy i już mam z niego jakieś value, tak? On se bije, dorobię mu dwa crosspaty, żeby było zero dwa trzy.
Będzie bił ledy, już nas do czterdziestej przeciągnie, tak? Już nas do czterdziestej przeciągnie. Albo po prostu jakieś farmy na start, na rozruch, tak? Więc nawet jak postawimy sobie jakiś trzeci tier, bardzo dużo dostałem trzecich i czwartych fajnych tierów w ten, w ten event. Nawet jak sobie postawimy taki market zero zero trzy, to już jest fajnie, fajniej wystartować. No i kochani, to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie eventu. Także teraz polowanie na ostatniego bukaniera na drugim poziomie trudności map na military only. <clears throat> No i, no i przygotowanie save'ów już, żeby później nie było takiej paniki, bo podejrzewam, że w czerwcu, czerwiec gdzieś między czerwiec, lipiec jakoś tak będzie kolejny event ten totemowy. Więc no, żebyśmy nie mieli takiej paniki, że w ostatni dzień będę save'y przygotowywał, to już jak nie ma co robić, to będziemy przygotowywać sobie save'iki na kolejny event. Także ja jestem bardzo zadowolony z tego eventu, pięćdziesiąt złotych małpek, trzysta kilkadziesiąt skrzynek otwartych, bardzo dużo złotych ramek dorobiłem, brakuje już tylko jednej. No i też ja teraz gram tak pod polowanie na dwójki, więc jak jest race na przykład, to w ogóle nie cisnę, tylko ustawiam się tak, żeby nagrodą był tier dwa na przykład, tak? <laughs> Więc gdzie się da, to ten tier dwa staram się, staram się szukać. To tyle, kochani. Trzymajcie się i wracamy do normalności. Niestety przez event kończą się nam save'y, save'y, Boże, na odcinki z Rogue Legends. To, co oglądacie teraz, czyli e, strażnika Lifeguarda Davida Hasselhoffa Brykieta, to mm, tak, tak, nie, nie strażnika Teksasu, tylko strażnika tej wybrzeża, strażnika wybrzeża, Słoneczny Patrol. To, co oglądacie teraz, czyli Słoneczny Patrol, to jest ostatni, ostatni mój nagrany Rogue Legends. Więc muszę się teraz wziąć też za Rogue Legendsy, bo zaraz nam się skończą odcinki. E, także będzie, będzie dużo roboty, a jeszcze jest mój sklepik, więc och, no jeszcze, jeszcze mm, sporo rzeczy do zrobienia. Tymczasem dzięki wam serdecznie, trzymajcie się, siemanderko i wracamy przez najbliższe dni znowu do trybu odcinków o czternastej i o siedemnastej, ale tak jak mówię, priorytetem dla nas jest siedemnasta, gdzie jest Rogue Legends i jeśli coś jest ciekawego, to czternasta zwykły Bloons lub czternasta Shop Titans. Zobaczymy, co będzie. Trzymajcie się, siemanderko i pa pa!